Często zdarza się, że ludzie nie odbierają adresowanej do nich korespondencji z urzędów czy też sądów. Obawiają się, że takie listy będą oznaczały kłopoty. Wydaje im się, że jeśli nie odbiorą listu, to ich unikną. Takie myślenie jest błędem i skutkuje pozbawieniem możliwości obrony swoich praw. Przekonasz się o tym, jeśli mnie posłuchasz. Czym jest procedura administracyjna? Korespondencję urzędową otrzymujemy zwykle, gdy wszczęto postępowanie administracyjne. Jest ono uregulowane przede wszystkim w kodeksie postępowania administracyjnego. Procedura administracyjna reguluje zasady postępowania organów administracji publicznej. Są nimi np. dyrektor szkoły, kurator oświaty czy minister zdrowia. Organami administracji publicznej są także wojewodowie czy organy jednostek samorządu terytorialnego, m.in. organy gmin, powiatów, wójtowie, burmistrzowie, prezydenci miast czy też starostowie. Kto występuje w postępowaniu administracyjnym? Postępowanie toczy się przed organem administracji publicznej, np. dyrektorem szkoły czy prezydentem miasta. Stronami w postępowaniu administracyjnym mogą być przede wszystkim osoby fizyczne oraz osoby prawne. Zgodnie z kodeksem stroną jest każdy, czyjego interesu prawnego lub obowiązku dotyczy postępowanie, albo każdy, kto żąda czynności organu ze względu na swój interes prawny lub obowiązek. Jakie rozstrzygnięcia zapadają w postępowaniu administracyjnym? Organ administracji załatwia sprawę poprzez wydanie decyzji. Może w niej przyznać stronie określone uprawnienia, np. przyznać stypendium bądź odmówić ich przyznania. Może również cofnąć wcześniej przyznane uprawnienia. Decyzje mogą odnosić się również do obowiązków, to znaczy mogą stanowić o nałożeniu określonego obowiązku, np. decyzja o obowiązku odbycia praktyk zawodowych, bądź też mogą to być decyzje dotyczące cofnięcia obowiązków. Każda decyzja powinna zawierać oznaczenie organu administracji publicznej, datę jej wydania, oznaczenie sprawy, oznaczenie strony lub stron, powołanie podstawy prawnej, rozstrzygnięcie, uzasadnienie faktyczne i prawne. Decyzja powinna zawierać także pouczenie, czy i w jakim trybie służy od niej odwołanie, podpis z podaniem imienia i nazwiska oraz stanowisko służbowe osoby, która ją wydała. W terminie 14 dni strona niezadowolona z rozstrzygnięcia może wnieść odwołanie. Wystarczy, jeżeli z odwołania wynika, że strona nie jest zadowolona z wydanej decyzji. Przed upływem terminu do wniesienia odwołania decyzja nie podlega wykonaniu, wniesienie go zwykle wstrzymuje wykonanie takiej decyzji.
Zapamiętaj, że przy wnoszeniu odwołania bardzo ważne jest dochowanie terminu, który przewiduje ustawa. Na powyższe działania masz 14 dni od dnia odbioru korespondencji, która zawiera decyzję lub od daty jej ogłoszenia. Po upływie tego terminu decyzja organu i instytucji staje się ostateczna, a wniesienie odwołania jest bezskuteczne. W związku z wszczęciem postępowania często pojawia się konieczność dostarczania pism stronom postępowania. Przesyłki najczęściej doręcza listonosz lub pracownik organu administracji publicznej, przed którym toczy się postępowanie. Konieczne jest informowanie organu o każdej zmianie adresu, w tym również adresu elektronicznego. W razie zaniedbania tego obowiązku doręczenie pisma pod dotychczasowym adresem jest skuteczne. Co to oznacza w praktyce? Jeśli jesteś stroną postępowania i przeprowadziłeś się, nie zawiadamiając o tym organu, czyli sądu lub urzędu, a ten wezwał cię do udziału w czynności urzędowej, doręczenie na stary adres będzie skuteczne, tak jakbyś otrzymał pismo. Jeśli nie stawisz się na wezwanie, możesz zostać ukarany grzywną przez organ przeprowadzający dowód. W ramach doręczeń funkcjonuje również tak zwane doręczenie zastępcze. Jeśli brak jest możliwości doręczenia korespondencji bezpośrednio adresatowi albo pozostawienia jej dorosłemu domownikowi, Urząd Pocztowy lub Urząd Gminy przechowuje pismo przez okres 14 dni. O powyższym fakcie adresat jest informowany w zawiadomieniu pozostawionym w skrzynce pocztowej albo w drzwiach mieszkania. Na odbiór pisma jest wtedy 7 dni, licząc od dnia pozostawienia zawiadomienia, czyli tzw. awiza. W przypadku nieodebrania przesyłki w terminie pozostawia się powtórnie zawiadomienie o możliwości odbioru w terminie nie dłuższym niż 14 dni od daty pierwszego zawiadomienia, czyli powtórne awizo. Doręczenie uważa się za dokonane z upływem 14 dnia od daty pierwszego zawiadomienia, a pismo pozostawia się w aktach sprawy.